Tam kto? Zgubiłaś klucz babciu? Nie, patelnie! Widzicie, ten dom zawsze stał pusty. Aż nagle, w noc przed bitwą, przyjechał tu jakiś jegomość i wszedł jak do siebie. Stoję przy oknie, żeby zobaczyć, co się dzieje. I musiał mnie zoczyć, Popatrzę, a on idzie w stronę mojej chaty. Złapałam patelnię, żeby jakby coś się obronić, a ten grzecznie pyta, babciu, masz może brzozowej kory, jagody bzu albo chociaż kilka węgielków? Nie, mówię, i chyba na głowę upadliście, żeby po noco takie głupoty ludzi wypytywać. Ale widzę, że on wcale mnie nie słucha, tylko na patelnię się gapi niby sroka w gnat. Pożyć mi o babciu, oddam z rana. <grych> no, trochę się dziwiłam, bo co on tam będzie po ciemku smażyć. No, ale że dobre serce mam, to dałam. Ciekawe. I co było dalej? Nad ranem do chałupy zajechał ktoś jeszcze, ale potem wyszedł tylko ten pierwszy jego myśl. Zamknął drzwi na klucz, wsiadł na koń i tyle widziałam jego i moją wadę stara była, czarna od sadzy. Strata niby mała, ale innej nie mam. Może ty mi pomożesz, złociutki, co? Przyniesiesz babci patelnię? No, sama tych drzwi nie wyważę. A po i tak bałabym się wejść do środka. Bo za drzwi to jakiś smród bije, że ja myślę, że ten drugi on tam chyba leży. Zlecenia na patelnię jeszcze nie miałem. Dobrze, wejdę tam i rozejrzę się za nią. Lepiej tu zaczekaj na wszelki wypadek. Ciało. To tłumaczy smut. Uduszony. Garotą i do tego stare blizny. Jak u żołnierza. Co mówiłeś, złociutki? Nic, nic. Pęknięty monofil. Ciekawe. A jak ja gadam do siebie, to mówią, że dziwaczeje. Oto i bezcenna patelnia. Ale wyszorowana do czysta. Wygląda na to, że nasz tajemniczy jegomość potrzebował nie samej patelni, a sadzy, żeby zrobić tusz i napisać listy. Znalazłeś patelnię? Jakieś dokumenty, spalone prawie do szczętu, ale niektóre fragmenty dałoby się odczytać. Znalazłeś patelnię? Proszę, twoja patelnia. Moja? Ale ona była cała czarna od sadzy. A w tej bym się mogła przejrzeć, gdybym chciała. Tylko już nie te lata. Właśnie sadza była temu jego potrzebna. Zdrapał ją i zrobił z niej tusz. Widać musiał coś napisać pilnie, a inne dokumenty pilnie spalić. a, a ten drugi? Nie żyje. Skrzyknij paru chłopców i zakopcie go pod wsią głęboko, żeby trupo jady go nie wygrzebały. I dobrze razem, nie mówcie o tej sprawie czarnym. Czekaj, czekaj! Należy ci się coś w podzięce. Masz, Syneczku, na drogę. Smarzę sobie na kolację, się lawe.